Nie czuję się chyba ze sobą dobrze, wizualnie.
Czemu?
Mam taki moment, no, że widzę, że się starzeję po prostu i nie podobam się sobie.
A co myślisz na temat tego, jak ludzie mówią o godnym starzeniu się, kiedy kojarzą go tylko z tym, że masz nie wprowadzać żadnych ingerencji w swoją twarz?
Niech każdy sobie robi, co chce. Ja mam to totalnie gdzieś. Jeśli komuś to przeszkadza, niech sobie zmieni to, co mu przeszkadza.
Tak.
Jeśli ta osoba się cieszy z tego, że ma nowy nos, że nie jest garbaty i nagle jej życie kocha patrzeć na siebie, tak? To dlaczego? To jest też tu. To dla niej jest jakby rodzaj terapii.
Czy ty byś chciała teraz zmienić coś w swojej twarzy?
Tak.
Co byś chciała?
Chciałabym nie mieć zmarszczek.
Mogę ci dać płatki kolagenowe, chcesz?
<laughs> Myślę, że już w moim wieku to nie zadziała.
A w naszym wieku, wiesz?
Naszym.
Ja tam nadal wierzę, że działają, wiesz? Power of positive thinking i płatków kolagenowych.
Bardzo długo mogłam na przykład rano nagrywać jakieś storki i dosyć długo w miarę dobrze wyglądałam, a teraz tak się ze sobą źle czuję rano, że dopóki moja twarz się nie odkształci, to tam koło 14 to ja w ogóle się nie pokazuję.
<laughs> Znam to. No nie gadaj już o 14. Ty jesteś taka drama queen.
No zależy, o której wstaniesz.
O który ty wstajesz?
Koło no dzisiaj 8:30.
I do 14 cię twarz odkształca.
Trochę tak. Najlepiej wyglądam wieczorem.
Nazywam się Julia Izmalkowa, a to jest Matcha Talks. Słuchaj siebie, ale najpierw wysłuchaj innych.